Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. A dzisiaj w filmiku będziemy wysiewać nasionka, te, które są tutaj przede mną, ale nie w domu, tylko zabieram Was do mojej szklarni, do ogrodu i tam w szklarni wysiejemy sobie groszki pachnące, groszek. Mam tutaj dwie odmiany groszku, i zieloną, i taką fioletową. Jak również wysiejemy sobie bób bezpośrednio do skrzyni w szklarni. Będzie sobie już tam wysiany. I wysieję sobie również jeszcze łubin. Wysieję go w multidoniczkach albo bezpośrednio też do ziemi w szklarni. No i różne tutaj odmiany groszków. Kolorowe mieszanki, czerwone. Tu też jest taka mieszanka w kolorze fioletowym, no i taka biało-różowa. Więc kochani, serdecznie zapraszam do filmu. A na końcu jeszcze Wam pokażę moją rozsadę, jak pięknie pelargonie skiełkowały prawie już wszystkie. Więc zapraszam do dalszej części filmu. No i jesteśmy w ogrodzie. Dzisiaj powiem Wam cieplutko, słońce świeci. No i posiejemy sobie groszki, takie jak Wam pokazywałam wcześniej. Zaczynamy. Ale przed tym podleję sobie jeszcze całkowicie szklarnię, bo już dawno nie podlewałam. Najpierw podlejemy, a potem będziemy wysiewać groszki i bób do szklarni. No i podlewamy. Tu jest moja cebulka, która sobie przezimowała w szklarni. Mamy styczeń. No i fajnie sobie rośnie. Gdzieniegdzie sałaty. Teraz sobie muszę wygospodarować miejsce właśnie na groszki pachnące, na bób, no i na groszek taki normalny, cukrowy. No i mamy miejsce wyszukane na nasze groszki. Powiem Wam tutaj zaraz koło cebuli zrobiłam sobie pas. Zaraz sobie tą ziemię jeszcze ubiję, bo ona jest teraz taka bardzo pulchna. I tutaj sobie najpierw przesadzę te groszki, które miałam w tej mojej małej szklarni, no bo one potrzebują już więcej ziemi, żeby się rozwijały. No i będę również już je nawozić. Nawozem w płynie, biohumusem będę je podlewać, bo chyba brakuje im właśnie jakichś takich witamin. I tutaj sobie je z tyłu wszystkie posadzę, a potem z przodu posadzę sobie groszki zielone, fioletowe, no i groszki pachnące. Więc zaczynamy, kochani.
No i pierwsze groszki posadzone do ziemi, do skrzyni. Powiem Wam, przezimowały i fajnie mi się wydaje rosną. Są już dość duże. Niektóre mają chyba z 10-15 cm. No i mamy wszystkie groszki wysiane. To są wszystkie groszki, które wysiewałam na jesień i przezimowały w szklarni. I zobaczcie, jak pięknie rosły. Są może troszkę takie choćby niedokarmione, ale zaraz ich podleję właśnie wodą z nawozem. I zobaczcie, jakie są duże. I przezimowały. Nie zmarzły, są zielone. No i system korzeniowy jest również fajnie duży, rozwinięty. I one będą bardzo szybko kwitły. A teraz posieję sobie jeszcze groszki te. Tutaj przez środek, tutaj sobie zostawiłam puste, że te będą sobie rosły do góry, no a te będą tutaj malutkie. Więc będą się po prostu mijać. Te będą większe od tych, co teraz sobie wysieję. A wysiejemy sobie te groszki o takim kolorze pstrym, w kolorze czerwonym. Tutaj też właśnie powinny być groszki w kolorze czerwonym i te właśnie, co pierwsze Wam pokazywałam, bo one były właśnie na jesień wysiewane. Te jeszcze nie były, więc będą fioletowe. Tutaj jest mieszanka, no to nie wiemy, jakie nam się trafią. Zobaczymy. I tutaj jest taki kolorek biało-różowy. Wszystkie je tutaj sobie wysieję. No i zobaczymy, jaka będzie różnica, jak będą rosły właśnie te wysiane teraz w styczniu, a te wysiane na jesień. No i wysiewamy, dziurki już tutaj porobione, będę po jednym ziarenku, po jednym groszku do jednego otwora tutaj sobie wsypywać. Zaczynamy od czerwonych. No i zostały nam ostatnie fioletowe groszki do wysiania. No i później muszę tu jeszcze w szklarni znaleźć miejsce na bób i na groszek taki normalny cukrowy, bo tutaj już nie będę dawać, bo tego jest tutaj za dużo. Muszę inne miejsce sobie wygospodarować, ale znajdzie się. No i przyszła pora na wysiew groszku. Jest to groszek bardzo wczesny. On jest chyba 6-tygodniowy. Posieję sobie po trzy groszki do jednego otworu. I również groszek taki fioletowy, siewny łuskowy. No i również bób. Bób sobie wysieję, ale nie dużo, bo powiem Wam, jakoś tak bardzo mi nie smakuje, ale ze cztery nasionka, po dwa z każdego wysieję sobie. Miejsce przygotowane, więc wysiewamy. No i mamy również bób. Bób sobie też wysiejemy, ale tylko po jednym.
No i wszystko gotowe. Teraz jeszcze został łubin. Łubin sobie posieję między sałatami. Zaraz Wam pokażę gdzie. No i teraz przyszła pora na łubin. Bardzo mi się te kwiaty podobają. Nie ma jeszcze go w moim ogrodzie. Są to kwiaty właśnie przyjazne pszczołom. U mnie w ogrodzie są pszczółki murarki, więc myślę, że będą sobie z tego korzystać. A tymczasem posiejemy sobie łubin między sałatą. Tutaj mam całą skrzynię sałaty. Sałacie to nie będzie przeszkadzało, jeśli między tym posiejemy sobie właśnie łubin. Mam tutaj przygotowane otwory, no i do każdego otworku po jednym nasionku powędruje tych właśnie pięknych kwiatów. Więc ja się zabieram, kochani, za sianie, a Wam życzę miłego dnia. Dzisiaj będziemy się już żegnać. Muszę jeszcze sobie pozbierać różne multidoniczki ze szklarni. No i kolejne wysiewy przede mną jeszcze. Jeszcze sobie nazbieram liści rukoli, bo pięknie tutaj rośnie. Jak również jeszcze sałaty. Tu jeszcze rukola. I za chwilę sobie pozbieram jeszcze sałatę. Powiem Wam, z tych drobnych listków miałam to przesadzać, rozsadzać, ale nie miałam miejsca na tyle sałaty, więc teraz można sobie pozbierać po prostu listki sałaty. Zobaczcie, ile jej jest. Listki sałaty w styczniu ze szklarni, ze swojego ogrodu. O, zobaczcie, tutaj ślimak. I potem ślimaki zjadają moją kapustę pekińską. No i mamy na sałateczkę do obiadu. No i jeszcze jest czerwona, ale to mam jeszcze z tunelu foliowego. Malutkie, bo malutkie, ale zawsze to dużo zdrowsze niż te ze sklepu.
No i tutaj są pelargonie, powiem Wam, wszystkie wykiełkowały, wszystkie, wszystkie kolorki. Myślałam, że jeden kolor nie wykiełkował, ale również tutaj wykiełkował. No i teraz powoli już będę je przesadzać do osobnych doniczek, bo one już bardzo szybko porosły.
I przełożę je troszkę do chłodniejszego miejsca, żeby tak szybko nie rosły, tylko powolutku. Najważniejsze, że wykiełkowały i są. Tutaj obok kiełkują petunie. Są na razie maluteńkie, ale również wykiełkowały. Tutaj na razie jeszcze nic. I powiem Wam, wykiełkowały dalie kaktusowe. Też są i też je będę musiała już poprzekładać, bo tutaj mam po 3 nasionka, każde do osobnej doniczki, no i będą już porozdzielane. Wszystkie wykiełkowały. Tutaj powolutku jedna kobea wychodzi. No i tutaj mi wyszły jeszcze malwy. Malwy, dwie sadzoneczki, dwie roślinki. Tutaj powiem Wam, gdzie miałam papryki i bakłażany, to nic nie wykiełkowało. Ale wykiełkowały tutaj roślinki bawełny. Bawełna indyjska. Tutaj kolejna wychodzi. Tutaj mamy również bawełnę indyjską. Takie dziwne ma liście. I tutaj również jest bawełna indyjska. A papryki uśpione na razie. I powiem Wam, ja sobie jeszcze raz zebrałam nasionka z wszystkich tych odmian, które tutaj wysiewałam. I po prostu na waciku mokrym każde nasionko z każdej odmiany sobie dałam do pojemniczka, no i w ciepłym miejscu zostawiłam. I jakby tak się stało, że tutaj mi nie wykiełkują, no to będę miała zapasowe nasionka, które na pewno na waciku mokrym szybciej wykiełkują niż tutaj właśnie. Tutaj moja kolejna rozsada. I tutaj powiem Wam, na razie tylko wykiełkowała i to dość sporo, bo tutaj i tutaj również lawenda, nie lawenda, tylko to była szałwia powabna. Szałwia powabna w takim kolorze różowo-fioletowym wykiełkowała. Tutaj mam nawet dwa nasionka, będę musiała jedno usunąć, bo mi się dwa tutaj wsypały, więc trzeba to zaraz usunąć na jedno tylko. A tak poza tym cisza, no ale wiadomo, wszystko ma swój czas i w odpowiednim czasie zaczyna kiełkować. No i tu jeszcze Wam opowiem o kanach. Kto widział odcinek, gdzie wysiewałam również kany z nasion, gdzie popełniłam błąd, bo trzeba było te nasionka namoczyć na 24 godziny, a ja je po prostu posiałam tutaj do okienek. I powiem Wam, ostatnio sobie je odkopałam troszkę, bo chciałam te nasiona sprawdzić, czy w ogóle wykiełkowały, czy dadzą radę wykiełkować. No i powiem Wam, zobaczcie, tu są kany. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy dwa zaczątki i wykiełkowały, powolutku wychodzą.
Ale są. Tutaj na razie nic. No i tutaj też malutka zaczątek roślinki już się pojawia. Więc cieszę się, mam nadzieję, że jakieś chociaż dwie roślinki uda mi się tutaj z tych nasionek otrzymać.